Cześć! W tym filmie skupimy się na komunikacji z bazą danych z poziomu R. Powiemy sobie o dwóch możliwościach. Pierwsza to komunikacja z bazą danych za pomocą pakietu D B I, poprzez który przesyłamy polecenia S Q L-owe. Druga opcja to komunikacja z bazą z wykorzystaniem pakietu dbplyr, dzięki któremu zawartość tabel w bazie danych możemy przetwarzać za pomocą operacji dplyrowych identycznie jak to możemy robić z dataframe'ami znajdującymi się lokalnie w pamięci R. Temat ten jest pokryty w pliku tidyverse baza danych. Otwórzmy ten plik i jak zawsze na początku możecie znaleźć linki do materiałów znacząco poszerzających tematykę, o której teraz mówię. Pierwszy link prowadzi do strony, na której znajdziecie masę informacji o pakiecie D B I. Później jest grupa linków, które pozwolą Wam dowiedzieć się, jak za pomocą pakietu D B I łączyć się z różnymi rodzajami relacyjnych baz danych. A ostatni link prowadzi do strony domowej pakietu dbplyr. Ok, więc przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od komunikacji z bazą danych z wykorzystaniem pakietu D B I. Oczywiście musimy go załadować. Dodatkowo ładuję pakiet R S Q Lite, jako że w moim przykładzie właśnie bazę S Q Lite wykorzystuję. Na początku zawsze, żeby się połączyć do bazy, musimy utworzyć sterownik i przypisać go do zmiennej, a następnie musimy nawiązać za pomocą funkcji D B connect połączenie z bazą danych. Pierwszym argumentem funkcji D B connect jest właśnie sterownik, którego chcemy użyć. Kolejne argumenty zależą od bazy danych.
Jako że ja używam tutaj, e, bazu S Q Lite w wariancie in-memory, e, podaję po prostu ciąg znaków informujący, że chcę użyć bazy właśnie w tym trybie. Nadmienię tutaj, że baza utworzona w ten sposób będzie istniała w pamięci jedynie przez czas istnienia połączenia do niej i zostanie usunięta natychmiast w momencie, gdy to połączenie zostanie, e, zakończone. Okay. Utwórzmy połączenie. W tym momencie, jak się możemy domyślić, ta baza jest pusta, więc wrzućmy coś do niej. W tym celu możemy użyć funkcji dbWriteTable, której podajemy, przez jakie połączenie chcemy wrzucić tabelę, pod jaką nazwą chcemy tę tabelę wrzucić oraz jaką treść ma mieć ta tabela. E, jak widać, w tym przypadku to będzie dataset M T cars, do którego dodałem kolumnę model zawierającą nazwę modelu samochodu. Wykonajmy to polecenie. Teraz za pomocą, e, funkcji dblistTables mogę zobaczyć, jakie mamy tabele w bazie danych. Jak widać, jest to tylko jedna tabela, a za pomocą dblistFields mogę zobaczyć, jakie konkretna tabela, w tym przypadku cars, ma kolumny. Jak widać, są to standardowe kolumny, e, tabeli M T cars plus kolumna model, którą dodaliśmy. Ok, to zobaczmy teraz, jak możemy wysyłać zapytania do takiej bazy danych. I są dwie możliwości. Jedna to jest użycie dbGetQuery, której to funkcji po prostu podajemy połączenie, przez które chcemy wysłać zapytanie oraz treść zapytania. Ta funkcja wykonuje zapytanie, pobiera jego wynik, opakowuje go w data frame i zwraca. I jak widać, wynik tego zapytania to jest po prostu cały dataset M T cars. Drugą opcją, którą używamy szczególnie w sytuacjach, gdy operujemy na bardzo dużych tabelach, jest funkcja D B send query, dzięki której możemy pobierać wynik zapytania w częściach. Więc puśćmy to zapytanie. Argumenty wyglądają identycznie jak w przypadku D B get query. Różni się jednak to, co ta funkcja zwraca. Mianowicie w tym przypadku dostajemy jedynie wartość, dzięki której możemy pracować z wynikiem zapytania. Czyli na przykład możemy sprawdzić, jakie kolumny ten wynik zawiera i jakie są ich typy, oraz możemy także pobierać określoną liczbę kolejnych jeszcze niepobranych wierszy. W tej linii pobieram dwadzieścia cztery wiersze za pomocą funkcji D B fetch. Ta funkcja automatycznie pobrane wiersze opakowuje w data frame i je zwraca. Jak widać, dokładnie tyle wierszy zostało pobrane. Teraz próbuję pobrać znowu kolejne dwadzieścia cztery wiersze. Jednak dostałem jedynie osiem wierszy, jako że jedynie tyle niepobranych wierszy zostało. Na koniec, jak już skończyłem pracować z tym zapytaniem, używam funkcji D B clear results, aby poinformować o tym bazę. W tym momencie baza wie, że ja już nic więcej z tym zapytaniem nie będę chciał zrobić, więc może zwolnić wszystkie zasoby, które były używane po to, abym do tego zapytania mógł się odwoływać. No i oczywiście możemy puszczać także zapytania trochę bogatsze niż pobranie wszystkich wierszy z tabeli. Na przykład tutaj pobieram wiersze z tabeli M T K S, które w kolumnie G I R mają wartość równą cztery. Jak widać, dokładnie te wiersze zostały pobrane. Dotychczas mówiliśmy o funkcjach służących do pobierania danych z bazy, jednak czasami chcemy także używać poleceń, które albo to zmieniają strukturę tabel, czyli zapytania D D L-owe, albo zmieniają zawartość tabel, czyli zapytania D M L-owe. W obu tych przypadkach, e, możemy je przesyłać do bazy za pomocą funkcji dbExecute, której składnia jest podobna jak dbSendQuery oraz dbGetQuery, zmienna zawierająca połączenie do bazy danych, a następnie zapytanie, które chcemy, aby było wykonane. W tym wierszu do tabeli cars dodaję nową kolumnę x typu liczbowego, a w tym wierszu ustawiam, e, w każdym wierszu tabeli cars wartość nowo utworzonej kolumny na sumę wartości w kolumnach A M, G I R oraz C A R P. I zobaczmy teraz, czy ta kolumna powstała. Jak widać, jest. I zobaczmy teraz, jaka jest jej zawartość. Jak widać, w każdym wierszu jest równa wartości trzech ostatnich kolumn, czyli tutaj na przykład jeden plus cztery plus cztery równa się dziewięć, a tutaj zero plus trzy plus dwa równa się pięć. Ok, i to byłyby już wszystkie polecenia, które chciałem puścić, e, na tej bazie danych, więc używam funkcji dbDisconnect, aby zamknąć połączenie z bazą, dzięki czemu baza będzie mogła zwolnić zasoby, które zarezerwowała do obsługi mojego połączenia. Oczywiście z innymi rodzajami baz danych możemy pracować bardzo podobnie. Główne różnice polegają na tym, że sterownik jest zawarty w innym pakiecie oraz tym, że musimy, tworząc sterownik, podać inną nazwę rodzaju bazy danych, a tworząc samo połączenie, e, w funkcji połączeniowej musimy podać inne parametry. Na przykład w przypadku PostgreSQL musi to być nazwa bazy danych, adres, pod jaką baza danych jest dostępna w internecie, port, na jakim jest dostępna oraz użytkownik i hasło.
A teraz zobaczmy, jak dane z tabel w bazach danych można pobierać z wykorzystaniem funkcji dplyrowych. Do tego będzie nam potrzebny pakiet D B I, pakiet zawierający sterownik do bazy danych, której będziemy używać, oraz pakiety dplyr oraz dbplyr. Oba załaduję, ładując pakiet tidyverse. Ok, wszystko załadowane. Teraz tak samo jak w przypadku D B I tworzymy sterownik oraz połączenie do bazy danych. W tym przypadku też używam bazy SQLite in memory. Teraz jeszcze wrzucę do bazy tabelę cars zawierającą zawartość datasetu M T cars. W tym przypadku używam dplyrowego copy to. Ok, tabela wrzucona, więc teraz zobaczmy, jak do jej zawartości się dobrać. Na początek musimy e, utworzyć połączenie e, do tabeli, na której chcemy pracować. E, do tego celu używamy funkcji T B L, której jako pierwszy argument podajemy połączenie do bazy danych. Jako drugi argument podajemy nazwę tabeli w tej bazie. Jak widać, ta funkcja zwraca coś, co zostało wypisane w sposób wyglądający bardzo podobnie jak tibble, ale widzimy kilka różnic. Na przykład, po pierwsze, nie wiemy, ile jest dokładnie wierszy w tej tabeli. Jedynie widzimy, że udało się pobrać dziesięć wierszy. Druga różnica jest taka, że mamy też informację o bazie danych, na której w tym momencie pracujemy. Więc zobaczmy może, czym dokładnie wynik tej funkcji T B L jest.
I jak widać, nazwy klas mocno sugerują, że jest to coś dużo innego niż tibble. Podejrzyjmy jeszcze, co dokładnie ten wynik zawiera. Jak widać, ta funkcja zwraca głównie informacje o połączeniu do bazy danych oraz metadane tabeli. Nie ma jednak żadnych danych, czyli tiblem zwykłym na pewno nie jest. No ale nie roztrząsajmy już tej kwestii. Zobaczmy, jak działa. Na przykład spróbujmy przefiltrować wiersze z tabeli cars. Okay. W tym momencie, jak widać, oprócz tych informacji, które były już wcześniej w zmiennej, pojawiła się dodatkowa informacja o filtrowaniu, jakie chcieliśmy zrobić, czyli że użyliśmy funkcji filter oraz że warunek filtrowania był taki, że liczba w kolumnie gear ma być równa cztery. No dobra, ale może nie kombinujmy już więcej z dociekaniem, jak to działa pod maską. Zobaczmy po prostu, co się stanie, kiedy na wyniku funkcji T B L użyjemy operacji dplyrowej filter. I jak widać, w wyniku zostanie wypisane ileś pierwszych wierszy spełniających podany przez nas warunek. Przy czym musimy pamiętać, że nie jest to cały wynik zapytania, to jest jedynie podgląd, dzięki któremu wiemy, jakie dane dostaniemy, gdy będziemy je chcieli wszystkie pobrać. Więc przejdźmy teraz do pobierania wyniku operacji dplyrowych na zdalnej tabeli. Robimy to za pomocą funkcji collect. W tym przypadku puszczam polecenie takie samo jak wcześniej, czyli z tabeli cars chcę pobrać wszystkie wiersze, w których gear jest równe cztery. Następnie te pobrane wiersze przypisywane są do zmiennej cars from D B.
OK. Zobaczmy, co mamy w wyniku. Jak widać, w sumie było dwanaście takich wierszy. E, możemy także zauważyć, że e, dane pobrane collectem e, są zwrócone w postaci tibla. No, co jest całkiem sensowne, jako że collect jest funkcją z pakietu tidyversowego, a tibble jest jedną z podstaw tidyverse'u. Zagłębmy się teraz trochę bardziej w samą logikę działania dbplyra. Tak jak widzieliśmy wcześniej, w momencie wywoływania operacji dplyrowych na tabeli zdalnej, operacje, które wykonywaliśmy, są zapamiętywane i są dopiero wykonywane w momencie, gdy ich wynik jest potrzebny. Czyli albo gdy chcemy pobrać wiersze, które określiliśmy tymi operacjami, albo gdy chcemy wyświetlić podgląd. Samo wykonanie zapamiętanych operacji polega na zbudowaniu zapytania S Q L-owego, które im odpowiada, i przesłaniu tego zapytania do bazy danych, pobraniu wyniku tego zapytania oraz umieszczeniu tego wyniku w tiblu. Zapytanie, które dla danych operacji dplyrowych jest budowane, możemy podejrzeć z wykorzystaniem funkcji showQuery, czyli na przykład dla filtrowania tabeli cars po kolumnie gear w celu wybrania wierszy, które w tej kolumnie mają wartość cztery, zostaje utworzone zapytanie w miarę oczywiste: select gwiazdka from cars where gear równa się cztery. Oczywiście możemy zrobić bardziej złożone zapytania, na przykład najpierw wybór wierszy, dla których gear jest równe cztery, następnie grupowanie tych wierszy po zawartości kolumny A M, a następnie agregacja wartości w tych wierszach, to jest zliczenie liczby wierszy w każdej z grup oraz policzenie średniej wartości kolumny M P G w każdej z grup.
Zobaczmy, jakie w tym momencie zostanie wygenerowane zapytanie. Jak widać, to zapytanie także wygląda całkiem sensownie. No i oczywiście odpowiada operacjom dplyrowym, jakie zrobiliśmy. Zobaczmy teraz, jakie zapytania zostaną wygenerowane w dwóch logicznie identycznych przypadkach. W obu tych przypadkach przed wykonaniem grupowania i agregacji najpierw odfiltrowujemy wiersze, które mają zarówno w kolumnie G I R, jak i w kolumnie C A R P wartości cztery. W pierwszym przypadku jednak robimy to w pojedynczym wywołaniu funkcji filter. W drugim przypadku robimy to w dwóch kolejnych następujących po sobie wywołaniach. Jak widzimy, w pierwszym przypadku wygenerowane zapytanie jest dość proste. W drugim przypadku dbplyr stwierdził, że najpierw utworzy podzapytanie dla pierwszego warunku filtrowania, czyli G I R równe cztery, a dopiero na wyniku tego podzapytania wykona drugie filtrowanie oraz grupowanie i agregację wartości. Taka komplikacja zapytania w przypadku większości baz danych nie powinna stanowić problemu, gdyż ich optymalizatory przekształcą oba te zapytania do identycznej postaci, którą wykonają. Warto jest jednak o tym pamiętać i szczególnie pracując na tabelach zdalnych z bazy danych, konstruować logikę przetwarzania dplyrowego jak najprostszą, aby uniknąć ryzyka, że zapytanie wygenerowane dla operacji, które przeprowadziliśmy, będzie bardziej kosztowne niż powinno. Chodźmy do kolejnego przykładu. Ten przykład obrazuje to, że tak samo jak w przypadku normalnych operacji dplyrowych, poszczególne kroki przetwarzania tabeli możemy przypisywać do zmiennych.
Tak jak na przykład tutaj, gdzie samo połączenie, czyli logicznie rzecz biorąc całą wa-, wartość tabeli cars przypisujemy do zmiennej cars all. Następnie wynik filtrowania, e, wszystkich samochodów według warunku gear równy cztery przypisujemy do zmiennej cars gear cztery. Następnie wynik grupowania przypisujemy do kolejnej zmiennej i wynik, e, sumaryzacji pogrupowanej zmiennej przypisujemy jeszcze do kolejnej zmiennej i dopiero tą ostatnią zmienną wypisujemy na ekran, czyli w praktyce powodujemy wykonanie zapytania odpowiadającego operacjom, które są w tej zmiennej przechowane i pobranie wyniku tego zapytania z bazy. I w tym momencie są to już wszystkie operacje, które chciałem puścić na bazie danych w ramach przykładów. Z tego powodu muszę, tak samo jak w przypadku pracy z D B I-em, zamknąć połączenie, aby baza mogła zwolnić zasoby, które miała dla niego zarezerwowane. A Was zapraszam do kolejnych filmów, a na razie cześć.